Witam wszystkich. Tym razem Geovita w Jadwisinie. Taki balkonik dla wszystkich, bardzo duży. Rząd pokoi. Tutaj nawet całkiem nieźle. Telewizor, jakaś szafeczka. To jest jedynka oczywiście. Taka trochę dziwna jedynka, bo mamy tu jakby drugi pokój na dwa łóżka. Więc można sobie zobaczyć, jak to przynajmniej wygląda. Ten balkonik tam dalej. No, wszystko posprzątane, pachnące. Wykładzina. Nawet fajna. Toaleta. Ręczniczków od zasrania, więc nieźle. Prysznic. Częściowo myty, częściowo nie myty. Czy tu uchwycę? Tu nie, ale tu. No, bywało gorzej. Kran przetarty. Słuchawka trochę gorzej. Oczywiście gdzieś tam jakieś małe ogniska, grzybka. To wszystko poprzecierane. Lustro też idealnie. Mają takie pierdoły, na których większość ludzi nie patrzy. Ale mamy jakiegoś lokatora. Pajączka. No ale ta jedyneczka całkiem przyjemna, całkiem spoko. Tu coś się chyba komuś przeczesnęła firaneczka. Tu też fajnie posprzątane. Ale widok z balkoniku. No takie małe kliteczki komunistyczne. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam w łóżku mamy. Oczywiście drugiej poduszki zabrakło. Bez dziur, yeah. Dobra, jest nieźle. O, tyle na tyle. Temperatura 26, 5, 6. Tyle na tyle, moi drodzy. Do zobaczenia.